Widoki, takie te takie. Co już, czy skończyłaś młotkować? Nie. To no dobrze, no to ja idę dalej. Witam w kolejnym odcinku za Out Aha, no to czekaj na mnie. E, ja rozumiem, że pójdziesz, ale czekaj, no staniemy go w dupie e, Słuchaj, bo baseball słuchaj, jest ważniejszy. Pani, to nie będzie z nie Ej e, tak. Ja teraz Cześć, teraz idziemy Idziemy do rodziny. Bo tak. Hey, Linda. Over here. Leo. Na pewnie, jak słuchasz, akcja na No. Co to, tylko Good Afternoon, ma'am. Everything all right around here? What do you want? Mind if we ask you a few questions? Yeah, I do mind. I'm kind of busy here. Ma'am. Your husband is broken out of prison. Stop calling me ma'am, okay? I have no clue where he is. Listen. If he tries to make contact with you, you let us know. Yeah. Sure. Bye. Taka sytuacja. Hmm. Taka wreszcie ekstremalnie, wyjątkowo right. przypadkowa sytuacja. We good? Of course we are. You okay? yeah yeah i'm fine good hey alex look who's here alex hey buddy don't worry leo he's just a little bit upset he found out yeah he saw it in the papers. Ah oh, shit. It's okay, baby. Come here. So, is this the guy? <coughs> yeah, this is uh, Vincent. Nice to meet you, ma'am. Hey, Linda, I need to tell you what's going down. Yes, but first, you need to go talk to Alex. of course. like <coughs> baseball. Mogę ci nauczyć. Dobra, jak już mnie zmuszają. A to nie wiem, weź tam z sąsiadem pogadać czy coś. Hej, mogę użyć pomocy. Nie. Ale, ale ładne rysunki. You help potrzebuję Tak, ja do. Grab me a wrench from the shed over there, please. Absolutely, ma'am. What was <laughs> it Oh, this was a great day. Well, oh, it works. Wow, Pat. Elegance. I just need to Oh, I'm out of breath. Oh, Okay. Hey, Alex. Zrób mnie przez okno wyszedł. No weź pan. Jak to się karmi na tym motorze, który jest łatwiej, Nie, nie ma tak łatwo. Pomocnik mechanika, osiągnięcie. Elegancko. Pyr, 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 pyr. Pyr, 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 pyr. Dwa, dawaj rzutki. No to jest na rzutki. Po co komu szukać syna yy, rzutki? Weź, bardzo odpowiedzialnym ojcem, jeżeli tak czuję przyszło Oczywiście. Bo rzutki trzeba wyczuć. Ooo, pasta tu jest dobrego. Patrz co ja robię. O, czekaj, podziel się, czekaj. No, oh, Muszę ci wszystko. Normalnie nie panu. Ale... A, 125. Mm. Łatwo. Podziel się. Sio. Sio, Wygrałem rzutki. Oddawaj. Nie wygrałeś. Wygrałem rzutki. Nie wygrałeś. Wygra, wygrałem, mam to nagrane. Tak. Tak. Poczekaj, no, jeszcze ci dwie piwo. oddawaj no, no, to. Teraz że to jest zły napis. Halo, jak się z tym czujesz? Nie, jak się z tym czujesz, bo nie zejdę. Tak grzysto. nie wstanę. I ci się mi piepiło. Dobra, już masz, że tak wstaniesz. No, y -y -y. nie idziesz się napić? Nie można. Jak to nie można? Czy naprawdę tylko ja mogę? <laughs> Zobaczyłaś tą opcję? Nie, chwilę. No jest, no jest i to. nie Dobra, zostaw to. No, no, no. Nie mam! A ty też miałeś? Nie, nie mam. Mam no tak, bo ty jesteś dobrym odpowiedzialnym teraz ojcem. Tak, że nie. także nie wypiec. Ty mogłeś? Nie wiem. Ej, ty mogłeś! Mogłeś! Ej, cofnij się mieć żółte kółko! Gdzie? Nie, gdzieś żółte kółko? A, na żółtku. A no co by się miało zmarnować? Dobra, ostatni uciek nie idę. Yyyyyy, idziemy. Chodź, idziemy szukać twojego syna. A, nie, przez niego nie mogę alkoholu pić. Nie idę go szukać. No spójrz, boże! Chodź na ulicę, myślę, że będzie dobry pomysł. Bardzo, czekaj. Chodź, z żoną pogadam. Nie. All right, I got this. Nie, nie, nie. Jeszcze raz. Aha, nie można wyjść. Na no to nieźle. Zaszyli to tu. Utknęliśmy. Nie, ja, ja wiem, gdzie trzeba iść. Ale najpierw to... rzutki. I... Aha. Yep, I'm the best. Kurczę, jakoś drugi mi cały czas nie wychodzi. Pierwszy wychodzi perfekcyjnie, trzeci też wyszedł perfekcyjnie. Yep, I'm the best. Okay. Hmm. Happy family. Nobody can beat me. Seems like a great kid. Du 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 Na pewno cię nie zawali. Nie hey, bójdź problem, bo tam nie mam opcji, oh. żeby przejść, Czy ja tu hey. musisz chlać, a ty musisz tam iść? Ja nie wiem, co to wymyśli. Też nie wiem. Co to Ale idziesz na ten misję, stary sam. Ja się będę bawił motorem O, już od za, za pierwszym oh. razem, nie za drugim. O, widzisz right. coraz lepszy. Może, może kiedyś to umie, worry, coś przyda.

Motyw wcale nie syjesz. Aleks, you should jak mu ta ręka przelatuje przez tą rączkę. You so much. You want to play some basketball? Oh, sure. But you know I'm better than you at basketball, right? No, you're not. <laughs> um, yes, I am. You want to shoot some hoops? That could be fun, but maybe we should get going. Oh, come on, just one game. Come on, Vincent. Okay, guys. Here comes still Get ready to lose. Hey, boy. Oh, it's it's nice. cool. I'm going to win. Mam mieć zjedno. Halo. Czy no ja dalej widzę ekran, no proszę tylko jeden mecz. Tak, też widzę co. Gra dobrze działa. A, dla połączenia. Super! Dobra, wróciliśmy. Wiesz, kryzys zażegnany. Znowu jesteśmy w nie, nie. tym samym miejscu. Czy mamy taką nadzieję, że zażegnamy? Oh, on, okay oh, you know, I, <laughs> I teraz działa.

To dawaj tą piłkę! Niech się Ej, jak się podnosi? Jej, jej nie nie ma podniesienia. A, to po automatycznie. Zostaw mnie. Nie, nie macha. On rzuci ten kiedyś. Ten no nie dorzucił Tak nie wiem. No, chcę mu dać raz rzucić. No dawaj, dawaj, dawaj! Mogę, mu zajebić no, to. On chyba nie wiem. He probably doesn't know He probably doesn't know what's going on You see? Elegantly Now we can throw You're good Alex, <laughs> really good You <laughs> think? Yeah You should become a pro I'll <laughs> <Really? laughs> <laughs> <I'm laughs> be right back Yeah, ok natural talent You're way better than us too Hey, beautiful Hey Well, would you look at that You guys seem to be getting along alright

No, hey! Ah. The, any idea where Roy is? Ray. What do you want with that asshole? I need to find him. I'm sure he knows where Harvey's hiding. Have you seen him lately? Yeah. He's working at that new construction site downtown. Okay, good. I need you to be ready to leave the country as soon as I'm back. Don't worry about that. I'll take care of it. You just make sure to get back safe, okay? Yeah. Now don't just yeah me. Get back safe or I'll kick your ass. Okej, a proszę. Po drogę, ty jeszcze masz ten piec? I do. O, oh, i oto chodzi. O, oh, no dla ciebie oczywiście. No, nareszcie, bo idiota zostawił strzelbę przy Love aucie you. i Coś by się przydało, faktycznie. O Jezus, zasrańcie się nazajem Ja dalej nie rozumiem, co ty masz problem do takiej sceny. Nie, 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 nie rozumiem. to no, normalne, fajne sceny. Tak? To ci się nie podoba. Po, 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 proszę się wytłumaczyć. Prywatne sprawy, proszę mi tutaj nie mówić. Ech, Echo, Pokażę mi Wziąłem mi młodego tak szczerze, right, ale no buddy, okay. To pobiegł. Stwierdzam, że nie wiem po kim ten młody miał nostek. To be honest. Jakby. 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 Ładny i taki taki, taki. malutki. Oni mają takie uwielbione. Ja, ja nawet. Ja nawet nie, nie, ja nie wiem, gdzie ty patrzysz normalnie. No, no. Ja No, jeśli nie. No, no, rzecz, no. Tak. Hej, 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 hej. think myślisz, że Jesteśmy tu, to porozmawiać z problem?

jest w Jezus Chryste, inna nie uda? Myślałem, honest. że ten right. budowlaniec jest minimalnie bardziej kompetentny <laughs> There you go. Akurat miał dwa jeszcze butelka you jest but ile tych <laughs> <laughs> Nice job. I wish I could say the same. You would have. We could have done this. We should have left these helmets for. Always cocky. I can't help it. I've been like this since I was a kid. Yeah, right. I bet you were just a sweet little boy. Uh huh. What are you talking about? Relax. Are you being sarcastic? Me? Nah. You're just keeping me honest. Keeping me honest about what? You being a nice little boy. Ej! Hey. Ja tu biegam bez hamu, oni mają co O, idę do go gościu, który wierci. Powierci, daj mu powiercić. Sorry, can I ask you a question? Can't you see I'm busy here? Nie go słyszę przez te słapki. Do you know yes, where your foreman is? Yeah, of course I do! So can you tell me? Uh, like I said, no I'm busy here! No to super, dzięki here. za pomoc, gościu. Hmm. Prawie pomógł. So what's your job Ej! Oh, Ty robisz? Wimu? Do, dobrze działa gra, dobrze działa gra ogólnie. No, że... Trudno, <laughs> będzie najpierw trochę krótszy odcinek, ale myślę, że tutaj można go zakończyć, bo gra nie współpracuje. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W kolejnym odcinku będziemy dalej przepytywać tych ludzi z budowy. Dzisiaj gadałem z dzieciakiem i były sceny, które bardzo się podobały Kowi. Yy... Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do no odcinek odcinka na kanalekowi, papa pa, hej. Um, hej.